Czujka ruchu PIR w wersji sufitowej polskiego producenta Satel o takiej trochę dziwnej nazwie Aqua. No ring tutaj się zgadza, ale dlaczego Aqua? Czujnik niedużych rozmiarów, w bardzo podobnej obudowie do czujników, do czujek technicznych DG1. Tutaj mamy soczewkę, przez którą z góry wykrywa po prostu ruch. W środku czujnik wygląda w ten sposób. Mamy listwę zaciskową, mamy zworki. Jeśli podłączamy to do centrali producenta Satel, czy też innego producenta, który używa parametru 1,1 kg na linię, 1,1 kg na sabotaż przy podwójnej parametryzacji. Tutaj możemy założyć zworki i wtedy już nie musimy wpinać dodatkowych rezystorów w listwę zaciskową. Czułość, włączenie, wyłączenie diody. Mikrostyk sabotażowy. Składanie czujnika wygląda składanie, może zamykanie czujki wygląda w ten sposób, że tylko w jednej pozycji wskoczy nam. Jeśli mamy go przykręconego do ściany, to jest łatwiej, w ręku jest trochę trudniej, po prostu przekręcamy. Przekręcamy kilka centymetrów.